Rozdział 12. Filibert dzieckiem podszyty. Wieśniak z Paryża pod koniec XVIII stulecia miał dziecko. To dziecko miało znowu dziecko, a to dziecko znowu miało dziecko i znowu było dziecko. A ostatnie dziecko jako czempion świata grało mecz tenisowy na korcie reprezentacyjnym paryskiego Racing Clubu w atmosferze wielkiego napięcia i przy nieustannych żywiołowych grzmotach oklasków. Jednakże, jak szalenie zdradliwe jest życie. Pewien pułkownik żuławów spośród publiczności siedzącej na bocznej trybunie pozazdrościł nagle bezbłędnej i porywającej gry obu czempionom i chcąc także pokazać, co umie, wobec 6000 zgromadzonych widzów, tym bardziej, że obok siedziała jego narzeczona, niespodziewanie łupnął z rewolweru do piłki w locie. Piłka trzasnęła i spadła. Czempioni zaś, pozbawieni znienacka obiektu, próbowali jeszcze czas jakiś machać rakietami w próżni, lecz widząc niedorzeczność swych ruchów bez piłki, rzucili się na siebie z pazurami. Grzmot oklasków rozległ się wśród widzów. I na tym zapewne byłoby się skończyło. Lecz zaszła i ta dodatkowa okoliczność, że pułkownik w podnieceniu zapomniał, czy też nie wziął pod uwagę, jak bardzo trzeba uważać widzów siedzących po przeciwległej stronie placu, na tak zwanej słonecznej trybunie. Zdawało mu się, nie wiadomo czemu, iż kula przebiwszy piłkę, powinna była się skończyć. Tymczasem niestety w dalszym swoim biegu ugodziła w szyję pewnego przemysłowca, armatora. Krew trysnęła z przebitej arterii. Żona zranionego pod pierwszym wrażeniem chciała rzucić się na pułkownika, wyrwać mu rewolwer, ale ponieważ nie mogła, gdyż była uwięziona w tłumie, dała po prostu w papę sąsiadowi z prawej strony. A dała, ponieważ nie mogła wyładować inaczej wzburzenia i ponieważ w najgłębszych zakamarkach jaźni, powodowana logiką czysto kobiecą, sądziła, że jako kobiecie jej wolno, bo cóż jej kto zrobi. Okazało się jednak, że nie bardzo. Jak bezustannie wszystko należy brać pod uwagę w kalkulacji. Gdyż był to utajony epileptyk, który pod wpływem wstrząsu psychicznego wywołanego policzkiem dostał ataku i wybuchnął jak gejzer w drgawkach i konwulsjach. Nieszczęsna znalazła się pomiędzy dwoma mężczyznami, z których jeden tryskał krwią, a drugi pianą. Grzmot oklasków rozległ się wśród widzów. A wtedy jakiś pan, siedzący obok, w szalonym popłochu skoczył na głowę damie siedzącej poniżej. Ta zaś poniosła i wyskoczyła na plac, unosząc go na sobie całym pędem. Grzmot oklasków rozległ się wśród widzów. I na tym zapewne byłoby się skończyło, ale zaszła jeszcze taka okoliczność, jakże wszystko zawsze trzeba przewidywać, że nieopodal siedział pewien skromny, utajony marzyciel emeryt w stanie spoczynku z Tuluzy, który z dawien dawna na wszelkich publicznych widowiskach marzył o skakaniu na głowę osobom siedzącym niżej i tylko siłą dotąd się od tego powstrzymywał. Porwany przykładem, momentalnie skoczył na damę siedzącą poniżej, która, a była to drobna urzędniczka, świeżo przybyła z Tangeru w Afryce, sądząc, że tak wypada, że tak właśnie trzeba, że to w wielkomiejskim tonie, również poniosła, przy czym starała się nie okazać żadnego skrępowania w ruchach.
I wtedy kulturalniejsza część publiczności jęła taktownie klaskać, by zatuszować skandal wobec przedstawicieli obcych poselstw i ambasad tłumnie przybyłych na mecz. Ale i tu zaszło nieporozumienie, bowiem mniej kulturalna część wzięła oklaski za dowód uznania i również dosiadła swych dam. Cudzoziemcy coraz większe objawiali zdziwienie. Cóż wobec tego pozostało kulturalniejszej części towarzystwa? Dla niepoznaki także dosiadła swych dam. I prawie na pewno byłoby się na tym skończyło, lecz wówczas niejaki markiz de Filibert, siedzący w loży parterowej z żoną i rodziną żony, nagle poczuł się dżentelmenem i wyszedł na środek placu w letnim jasnym garniturze, blady, ale stanowczy, i chłodno zapytał: czy kto i kto mianowicie chce tu obrazić markizę de Filibert, jego żonę? I cisnął w tłum garść biletów wizytowych z napisem Philippe Ertel de Filibert. Jak szalenie musimy być ostrożni. Jak trudne i zdradne jest życie, jak nieobliczalne. Zapanowała martwa cisza. I naraz stępa zwolna oklep na rasowych cienkich w pęcinie eleganckich i strojnych kobietach jęło podjeżdżać do markiz de Filibert nie mniej niż 36 panów, by ją obrazić i poczuć się dżentelmenami, skoro mąż jej markiz poczuł się dżentelmenem. Ona zaś ze strachu poroniła. I kwilenie dziecka ozwało się u stóp markiza pod kopytami tratujących kobiet. Markiz, podszyty dzieckiem tak nieoczekiwanie, opatrzony i uzupełniony dzieckiem w momencie, gdy występował pojedynczo jako dżentelmen, dorosły sam w sobie, zawstydził się i poszedł do domu. Podczas gdy grzmot oklasków rozlegał się wśród widzów.